pięć minusów z nowym Fiatem Grande Panda Hybrid. Wnętrze jest po prostu plastikowe, ale przynajmniej kolorowe. Niektóre plastiki się ze sobą nie schodzą. No Luigi ewidentnie dał z siebie całe dwanaście procent i jedynym miękkim miejscem oprócz foteli są malutkie połacie podłokietników. Układ kierowniczy, no jest i to tyle. Nie jest super lekki, nie mamy tutaj funkcji City jak w poprzedniej Pandzie i pięćsetce, a jednocześnie mam wrażenie, że jest on nieco sztuczny. Jak coś odwalicie i uszkodzicie któreś drzwi, no albo klapę, nie daj Boże na tych wytłoczkach, to blacharz wam tego nie wyciągnie. Zostaje tylko wymiana całego elementu. Mamy końcówkę czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, a bazowa nowa Grande Panda w hybrydzie kosztuje osiemdziesiąt tysięcy złotych. Jej elektryczna wersja również osiemdziesiąt tysięcy, jak dostaniemy trzydzieści tysięcy dofinansowania obecnie dostępnego. Dla kontrastu trzydzieści tysięcy złotych to tyle kosztowała Panda w salonach dziesięć lat temu. Tutaj jednak pod koniec roku będziemy mieli rozwiązanie, czyli sporo tańszy, w pełni spalinowy wariant z manualem. Może być to powrót Fiata do fotela lidera aut miejskich. Dbałość o detale, przetłoczenia wszędzie, a jednak na klapie w naszej wersji mamy taką chamską naklejkę Hybrid. To już moglibyśmy nie mieć w ogóle oznaczenia wersji i byłoby to po prostu bardziej estetyczne.